Daj tego dziada. O.
<laughs>
Oho. Kurde. Co on pancerny jakiś.
No nie możemy go zabić.
O.
O, w końcu. Dobra.
Czekaj, bo myszkę ładuję. Szybko się naładowała. O.
Siema, z tej strony Gostek.
Siema Gostek C9.
<laughs>
Ty czemu mi myszka O, dobra. Co mieliśmy robić?
No, kwarc miałem znaleźć, ale się nie...
Bo ja tu jedzenie wystawiłem.
No.
Tu mieliśmy wszystkie jedzenie.
I co? I co teraz?
No bo ja powinienem schować do tego. Tu.
Że co, deszcz jakby zepsuł?
No nie wiem, co zepsuło, ale... Kurde.
Aha. Aha.
Bo w rzece się dało wyczyścić.
To nieźle. Dobra, dasz mi jakieś zadanie? Może kliknę H.
A.
Animal Husbandry. <laughs>
Ale tu było dużo żarcia. Całe nasze żarcie poszło się. No.
A może building a sailboat? Nie no, to zaawansowane.
A po co to nam?
No nie wiem, co mogę zrobić. A brąz? Jak zdobyć brąz?
No właśnie sprawdź.
No. Ale tego chyba nie będzie tutaj, nie?
Ja wiem.
Brąz. Brąz. Nie wiem, nie widzę. No dobra, załóżmy brąz pickaxe chcę wpisać.
Muszę jakieś żarcie zrobić, bo my nic nie mamy teraz.
Ty, bo tu chyba do zrobienia bronze pickaxe jeszcze potrzebujesz tin.
A no mówiłem ci, żebyś tin szukał, nie?
Bo to jest jakby tin. No ta.
Ale jak to jedzenie się tak szybko rozwaliło?
Tin bronze ingot. Ta, tin bronze to jest, no. Kurde, no to co?
Mamy lepsze zadanie.
No.
Jedzenie znaleźć, my nic nie mamy.
No to co? No to ja mogę iść teraz poszukać.
Dobra.
Dobra, a zrobiłeś tu waypointa na bazie? Żebyśmy znowu nie zgubili?
Zrobiłem, zrobiłem.
Ja też. Przecież mamy taki mały progres w tej grze.
<laughs> No, jak kowadło jest.
No. <laughs> Którego nawet nie używamy.
Ej, użyłem, użyłem. Zrobiłem copper saw.
Naprawdę? Do czego? A, zrobiłeś ten stoł, a po co ci był? A, żeby zrobić te...
No to takie obramówki.
Dobra, już wiem.
Trochę do dupy to wygląda, ale niech będzie.
No, już wiem. Nie, właśnie spoko.
Coś miałem... A, jedzenie miałem szukać.
No ja też szukam.
Jest na pewno waypoint? Jest. No tu jest jeziorko dosłownie obok. Wiedziałem, że znajdziemy to.
No.
Ale już następnym razem może pomyślmy.
No bo ty mi każesz iść do ciebie. Pomóż.
Ale co każe? Co każe?
Dobra, dobra, dobra. Zgódka.
Na mnie rzucą winę już.
Zgódka.
Teraz tutaj nie będziemy się lubić i ja nagram ten.
Nie zapominaj, kto jedzenie tutaj przyłoży.
Ja nagram odcinek i będę rywalizował z tobą.
O. Ty, bo właśnie, bo ja posiałem... <gasps> Ty, moje jedzenie, które posiałem, pamiętasz? Jak graliśmy? A ono dalej nie urosło.
No? Jak?
No, jeszcze rośnie.
Coś źle posiałeś chyba.
No ta, bo na do dupy terenie dałem.
Jeszcze rośnie?
Bo miałem 3...
Aha, bo ten low fertility soil.
No i przez to jest 33 z prędkości.
Aha, rozumiem. Może byśmy ubili jakiegoś dzika?
Se ubidzika. Ja purchawy będę jeść.
<laughs>
<laughs>
To ja też poszukam purcha.
Nie, to ja przynoszę jedzenie, ty przynosisz tin.
Zaprezentuj swój głos jeszcze raz.
No siema, siema, no na peptydach jestem. No elo, elo.
Siema, na peptydach jestem.
No dobra, stary, no dopiero na peptydy wszedłem, no. Lekko mi się lekko głos zmienił. Nie, już nie umiem takiego jak wtedy chyba.
No, wtedy to już kurde, to było dopiero.
No bo ja muszę tak gardło, mi się nie chce się wyginać, nie?
Musisz, musisz.
No siema, czy... No...
Siema, stary, na peptydy wszedłem.
No siema, stary, na peptydy wszedłem. Nie, no dalej to nie jest to.
No, jakoś kurde.
No siema, stary, na peptydy wszedłem.
Ej, a mam pytanie.
Teraz jest dobrze?
Field mushroom można jeść?
No można, można. A to jest ten głos, o którym mówiłeś?
O. Ta, no to ten.
No siema, stary, dopiero na peptydy wszedłem, kurwa.
Spokojnie. Bo to zaraz ci kurde zacznie bić do głowy.
Dobra, nie ma purchaw. Zawsze purchaweczki tutaj były już?
Módl się od deszczu, przygotuj się na bloto.
Już nie ma purchaweczek.
Cały czas ten deszcz pada, nie?
No u mnie nie.
Jak nie?
No nie pada, po mojej stronie nie pada.
Naprawdę? Co dalej tego Tin Ora mam szukać?
No a masz coś innego do roboty?
No chyba nie. Dobra, będę biegać.
Chyba dlatego nie chciałeś w to grać, nie?
Dlaczego?
<laughs> No bo nie wiedziałeś, co robić. No bo ci się nie chciało.
No tak. No tak.
No nie wiem, tak trochę kiepsko jest ta gra, tak sobie myślę. W sensie fajna?
No tak się cieszyłeś, że trzeba wszystko ten, a no jakbyśmy kurde...
No nie, no bo tak... Myślę, że tak 3-4 osoby.
Jakiś progres jakbyśmy taki zrobili.
Mi się zdaje, że takie, nie wiem, we 4 osoby to byłoby mocniejsze.
Dobra, wejdę do cave'a, zobaczę, czy znajdę... Okej, nic tu nie widzę, to wychodzę.
Może w komentarzu się zgłosi ktoś do gry.
<laughs> No, jakby ktoś obejrzał w ogóle więcej niż minutę tego odcinka.
<laughs>
Na pewno, Filip.
Znowu mam kwarc. Nie mogę go wykopać. I kolejny kwarc. Ten kwarc jest tak łatwo znaleźć, szkoda, że innych rzeczy nie. No w tym cave'ie nic nie ma.
Ty, znalazłem koper ten, pod naszą bazą.
Naprawdę?
No dosłownie obok bazy. A my szukaliśmy tyle wszędzie.
No. Ej, a może we dwójkę tego Tina poszukamy, co myślisz?
Nie, tylko Filip mógł pracować, ja się odpierdalam.
Aha. Gostek.
A, sorry.
No.
Ktoś się dowie, kim jesteś.
<laughs> No nie, ale musisz mówić profesjonalnie.
A. Dobra, Gostek.
Nie chodzi o to, tylko...
A jak co jestem? Stary dziadu?
No stary dziadu ty jesteś.
O.
Masz skina starego dziada, to jesteś stary dziadu.
Stary dziadu by pograł w Fortnite.
Fortnite'a?
No, <laughs> z młodu.
Ja nie umiem grać w Fortnite'a.
No to co? Dawaj zagramy w Fortnite i to nagramy i to wrzucimy, dobra? No to...
To dawaj pogramy jeszcze chwilę w Vintage Story.
Ale nie chcę, teraz serio tak bym sobie nagrał for fun Fortnite'a.
Fortnite'a?
No dawaj, tak po prostu i sobie wrzucimy.
Ale tak dobrze, dobrze, dobrze zmontowane, czy nie?
<laughs> Nie, nie, po prostu, że gramy.
A, nie dużo jest takich filmików, a z Vintage Story nie ma aż tak dużo.
A, to zostawię to w odcinku, że teraz mieliśmy przestać grać, ale naprawdę dalej gramy.
No ale serio, akurat zostaw to, no to bez cięć, wszystko prawdziwe. Nawet to, że oszukujemy.
Tak.
W sposób
Nie, nie oszukujemy, to w innym filmiku było, którym usunąłem.
Aha, nie no, oszukujemy. <laughs> Chodzi mi, że w sposób teleportujący się.
No tak, ale dziad używa czarnej magii po prostu. Bo dziadu się kręci w kółko, kółko i nie wie, co ze sobą zrobić.
No tak, to jest czarna magia dziada. No i widzisz już, jak to jest? No chodź i szukaj Tinor ze mną.
No, o wiem, coś pobuduje. No, <laughs> dziadu wszystko zrobi, żeby nic nie robić.
No, dosłownie. Tutaj brudną robotę dla gostka zostawia.
O, ja już wiem, co zrobić.
Jak to zrobię?
Ty w ogóle wiesz co, ja bym zrobił taki kanał, nie?
No.
Że taki pomieszany, że tutaj raz gameplay, tu zaraz jakiś ten test, co mówiłeś czegoś.
No właśnie chciałem coś takiego, nie? Zrobić. Ale tak serio.
<chuckles> To możemy zrobić. To załóż nowy kanał i tam wrzucimy pierwszy odcinek Vintage Story, nigdy nie wyjdzie drugi i już inne rzeczy.
<laughs> No tak, tak.
<chuckles>
I później ktoś sobie to obejrzy, tak, co to jest w ogóle?
No, no.
A nawet nie żeby być popularny, tak sobie for fun po prostu nagrywać, żeby sobie wiesz.
Nawet kiedyś sobie obejrzymy, nie?
No.
I tak śmiesznie będzie się oglądać, co my wtedy sobie myśleliśmy, nie? To powiedz jakieś dobre przemyślenie.
Dziadu nie myśl.
Znalazłem Copper Bitsy, ale to Copper Bitsów na razie nie kopię.
Ale nie, przy bazie też mamy.
No to nie kopię tego.
Dobra, jak się robi thatch roof?
Ja tu w ogóle byłem? Byłem tu. Tu nie byłem, tak? Tak, tu nie byłem. Tu nie byłem. A jak odcinek będzie miał tak z 30 minut, to pójdziemy grać w tego Fortnite'a i nagrać?
No.
Dobra.
Ale nawet stałe mam 60 FPS-ów, nie? Cały czas tak patrzę.
Tak?
No, mam komputer pod nagrywki takie.
O, no to dobrze. To musisz nagrywać codziennie. Ja bym codziennie nagrywał, jak w coś będziemy grać.
A możemy w sumie tak.
No.
Może chociaż jedna osoba tak, a posłucham sobie i w tle będę sobie gotował, nie?
No bo co? No, no, no.
I pomyślę, masz jedną osobę, co cię ogląda, na przykład teraz by ktoś mnie oglądał i sobie gotuje, nie?
<laughs> No i tak słucha, co ty gadasz, nie? O jakichś, wiesz, takich na przykład słowie na C.
No, i śmieszne to by było, jakby ktoś oglądał, nie?
Wiesz, o jakim mówię? No tak. A wiesz, o jakim słowie mówię?
No, no fajne to by było, jakby ktoś oglądał. No i teraz będę zbierał.
Aha, oglądał i cook, tak? A cook, ty, potrójne znaczenie. Oglądał, że gotować, cook, no i cook, nie?
<laughs> Gotował. <laughs> Ej, bo ja zbieram dry grass, a nie thatch.
I kukold.
A thatch z czego jest? Z wody chyba.
Jak masz te
Nie, to cattails.
cattaile, ale jakby dół tych cattaili, to jest chyba to.
Nie.
No to nie wiem.
Skąd ja to mam? Muszę wypróbować.
Ja też pamiętam, kazałeś mi zbierać i nie wiedziałem jak.
Tall plant trzeba znaleźć.
Jakieś dziwne Sandstone, cobblestone. Co trzeba znaleźć?
Tall plant. Oj, do dziury własnej wpadłem.
Tool. A to było, gdzieś było to tool.
No to w wodzie rośnie, ale gdzie to nie wiem.
Aha, to ja jak będę przechodził obok, to mogę zerknąć okiem. Rzucić okiem mogę.
Gdzie tu coś jest?
Ty, ale ja na przykład lubię takie filmiki oglądać do spania, jak ktoś se tak gra.
Se gadają dwa ziomki?
No?
Ej, to w sumie fajne.
Znaczy nie, no ja jednego. No ja oglądam gościa, który buduje se po prostu, nie?
Aha. To co? A my sobie będziemy nagrywać i po prostu gadamy.
Flow State, No tak, on nagrywa Minecraft Building with no plan, ja sobie lubię to oglądać.
O.
Że tworzy świat i po prostu tam zaprasza jakichś widzów tam z serwera, ten świat tam im respi Wardena, żeby mieli co robić i se tam buduje jakieś rzeczy, nie?
O, fajny ziom.
No.
Ja bym wolał taki bardziej IRL content robić. W sensie. Mówiłem ci.
No mówię ci, możemy robić to i to.
<laughs> No ale pomysł, że taki kanał komuś się spodobał, nie wiem, że gadamy gameplay, a to nagle na sam film. Wielki to jest piwo z Biedronki. <laughs>
No ale serio to by było dobre.
Ja bym oglądał coś takiego.
Ja bym zrobił. Ja bym teraz stworzył nowy kanał i zrobił tak.
No dobra, ten filmik będzie taki, wiesz. Żeby sprawdzić, czy...
Jak nazwiemy bracia? Twin Bros? Taki kanał?
Nie, trzeba jakąś nazwę wymyślić.
No to możemy teraz się zastanowić nad nazwą.
Tak pomyśl, że teraz my tak to nagrywamy, tak planujemy, wszystko później sobie obejrzymy. I wszystko tutaj będzie.
No. Jak już będziemy popularni, nie? I tak sobie będziemy, a to wszystko planowali.
No może jak tak każde takie dziecko, no będziemy popularni, będziemy mieszkać w willi.
<laughs> W Minecraftowej willi, nie?
Nie, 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 ja pamiętam, ja z Olkiem i tym Dominikiem.
Dasz time set day'a?
No, z Olkiem i z Dominikiem mówię. No jak będziemy starsi, to ten, będziemy mieszkać w jednym domu wszyscy i będziemy na YouTube'a nagrywać.
No. A kto tak nie mówił nigdy, nie?
No nie?
Ja chyba w Anglii jeszcze jak mieszkałem, to tak też mówiliśmy.
Ale... Nawet nie żeby być popularny, ja mówię tak, żeby ktoś oglądał, nie?
No, no, no.
No tak...
Tak mieć takie grono małe.
No, ale pomyśl sobie, na przykład ktoś tam ma parę set tysięcy, ale nawet taki 1000 to jest dużo, tak szczerze.
No to jest dużo, no wyobraź sobie 1000 osób przed tobą.
No wyobraź sobie nawet 50 osób. Co tak siedzi i słucha tego, <laughs> co mówisz, nie?
No. No tak. To dawaj, to możemy zrobić na jednym kanale, nie? Że gry i takie głupie, no po prostu wszystko, dobra?
No.
Nawet jak wyjdziemy na głupi skatepark, to coś można zrobić.
Bez kitu. Jakieś urywki.
My zawsze jakieś przygody mamy. Przygody mamy zawsze jakieś.
No, niesamowite przygody.
<laughs> No kłótnia z dziadem.
O, kłótnia z dziadem? Jakbyś rzucił kłótnia z dziadem na przystanku autobusowym.
No. <laughs> No, no, no. No ale wiesz, że to by mogło zrobić wyświetlenia?
No, tylko wyświetlenia, tylko wyświetlenia.
No, ale tylko mówię, że takie coś by mogło zrobić.
O, tylko cyfry w głowie. Ten już by chciał zarabiać z YouTube'a, nie?
Tak. Mason Margiela, jak to było? All I see is numbers.
Dziadu nie może znaleźć taczu. Ale dużo żarcia nam znalazłem za to. Oj, <laughs> O, turnipsy.
Kto ogląda do tego momentu, niech napisze w komentarzu to, co napisałem na czacie. <laughs>
<laughs>
A tu ktoś serio pisze. Ej, mam dużo tul, mam bardzo dużo tul. Zabrać ci?
Touch? Czy to tul?
Nie, tul.
Tul się nazywał.
Tul. Mam zabrać tul?
Czekaj, to tul było?
To nie rośnie w wodzie.
No, że tule, tak? No i z tego touch leci.
No? No tak, no to mam strasznie dużo tego.
No tak, to potrzebuję, bo nie mogę znaleźć ani jednego.
To zabrać tak bardzo dużo?
No. Bo to z tego się robi ładny dach, nie?
Dobra. Mam serio. Mam takie złoże, serio.
Ty, bo... A dobra.
Możesz nawet się tepnąć, jak chcesz, czy lepiej nie.
Nie no, bo zapisałem gdzie jest.
No to możesz się tepnąć, pozbierać sobie, ja pójdę dalej.
Dobra, to użyję swoich magicznych, czarodziejskich zmysłów.
No, dziadu użyj czarodziejskiego zwoju. I to bardzo dużo tego tul tutaj jest.
O, dziadu użył.
Jesteś? O, dziadu się Dziadu powędrował.
No. Dziad użył mikstury wędrówki. Ale rośnie też w wodzie przecież.
No. Aha, no tu widzisz, jak dużo masz?
No to.
Co ty byś beze mnie zrobił?
No. A teraz nazwę, nawet nie wymyśliliśmy nazwy.
A właśnie, no mieliśmy nazwę wymyślić.
Taki kanał dwóch ziomeczków. <laughs> Kanał dwóch ziomeczków nazwać.
Ty no, kanał dwóch ziomeczków?
<laughs> Dwóch ziomeczków.
Ale trochę za długie, dwóch ziomków. Dwóch ziomów.
Taki cringe, to wy dwa ziomeczki?
No, w sumie jest, no. Dobra, coś innego. <laughs> Ja mam dobre.
No. Nie.
<laughs> Żartuję. Nie wiem, musimy się zastanowić. Twin Bros.
Nie, to jeszcze gorsze.
Czemu nie?
Niż dwóch ziomeczków jakiś Twin Bros.
<laughs> Dwóch ziomeczków. No nie wiem, kurde, nie wiem. Może wściekłe dynie.
No. Cyberburak.
<laughs> Cyberburek.
Ty, serwer wypaliło czy co? Czy jeszcze komendy V? Komendy.
Nie, nie. No kurde, tak. A może z tego Vintage Story jakąś nazwę weźmiemy?
Jak ja się nazywam? Numlocker po prostu.
To po prostu Gostek i Numlocker.
Nie. Co ty?
Gosteczek i numlokoreczek.
Vintage Friends. <laughs>
Fortnite OG.
Kak Bros.
<laughs> Dobra, to ty wymyślasz.
No pa. No tak nie obejrzałbyś takiego kanału? <laughs>
I co to ma oznaczać, że jesteśmy kukoldami?
No tak.
Aha.
Dokładnie.
Ale wiesz, że jak będziesz czymś ciągle żartował, to się zamieni w rzeczywistość, nie?
A, to nie.
To już nie żartujmy o tym lepiej.
No, nic nie wspominajmy.
Kukold, kukoldzenie, kukold.
Dobra.
Shoutout młody Szymon.
Ty, no naprawdę nie wiem, jaka nazwa. Musimy teraz to wymyśleć.
No ta, zanim coś się wrzuci takiego, co teraz nagrywam.
Bo to od razu wrzucimy, nie?
Ale w sumie taki koncept teraz wrzucimy, to tylko takie dzieci, wiesz, o co chodzi, że wrzucają, że tak po prostu...
Zaraz. No tak, właśnie tylko dzieci wrzucają, co nie umieją edytować.
No tak, ale my zrobimy tak, że jesteśmy dorośli, ale...
Ale był taki ziomek, ja lubiłem bardzo to oglądać. Nie wiem, czy kojarzysz Kebab.
Kebab?
On robił animacje takie też.
No, kojarzę.
No, no to on miał drugi kanał. I tam z ziomkiem grali na przykład jakieś gierki, minigierki jakieś na Hypixelu, nie?
No.
Jakieś Speed Builders, czy tam Build Battle, takie rzeczy, Bedwarsy sobie grali.
O, o kurwa, ja pierdolę.
Co ci się stało? No?
O,
Już!
kurwa. Ja ci pokażę, ja ci później pokażę.
Co się stało? Wyskoczył ci pająk.
O, żeż, kurwa.
Dobra. Ale co, wyskoczył ci pająk, tak? Zgadłem?
No. Ale ty nie wiesz, w jaki sposób.
Dobra. <chuckles> Mogę mówić dalej?
No.
No. No i oni sobie grali w te minigierki, nie? Ja właśnie wrzucał takie filmiki na takim słabym mikrofonie, taka średnia jakość i tak sobie po prostu grali i gadali z ziomkiem, nie?
O.
Ja na przykład lubiłem to oglądać, tylko że on już był popularny z tych animacji, nie?
No czaję, czaję.
A tak od zera.
No nie, no tak for fun dla mnie to takie pierwsze odcinki, później można coś pokminić ciekawego.
No tak.
Sam byś oglądał, nie?
<chuckles> No, no.
Bo takie coś, co teraz nagrywałem, to w życiu bym nie obejrzał.
Ja też bym nie obejrzał. Chyba że do spania, serio.
No tak, przecież co to za dwóch debili? A!
To trzeba chwytliwy tytuł wymyśleć.
Dwóch ziomków pierdoli o niczym.
To nazwij kanał po prostu Numlocker.
Czemu Numlocker?
No po prostu.
No ale czemu, jak tu będzie content tylko z tobą? Czy samemu też będę wrzucał?
No samemu też. No to nie, to jakoś inaczej. Kurde, no nie mam pomysłu.
A nie chcę być taki ograniczony i pytać na przykład, nie chcę na przykład pytać ChatGPT.
Pete and Phil. Nie, nie.
Pete and Phil?
No.
Tak o?
Je.
Ale serio?
No, w sumie.
No to dawaj.
Taki Pete, taki Phil sobie będą wrzucać. Tak.
No ale w sumie, ale co, Pete and Phil nie fajne?
No taki.
No tak.
Dobra, jak to brzmi? Pitofil. <laughs>
<laughs> No nie, to jednak nie. Może Phil and Pete lepiej.
No, dobra, teraz obróćcie to. No, Loki chill pedo.
Pete and Phil. <laughs> Nie, to lepiej nie.
Ale fajny dach zrobiłem. Chyba. Czy on jest fajny? <laughs> O, jednak nie jest.
Ja se podróżuję.
No może tak, o. Ty, bo zabrakło mi jednego touch.
Naprawdę?
No.
Dobra, to co, Pete and Phil? A może jakoś przerobić to jakoś?
Jak?
Nie wiem.
Pifil.
Nie. To jest kwarc znowu.
Pitofil.
Ty, no nie wiem. A może serio Pete and Phil to będzie takie ukryte znaczenie.
<laughs> Nie. Ale głupio, co? Pete and Phil. Co jest spoko?
Pete i Phil. Pete i Phil.
Piotruś i Filipek.
No może.
Tak zesti.
Nie, dobra, to nie.
Piotruś i Filuś. Przygody Piotrusia i Filusia?
Nie.
No przecież to żartuję sobie.
Nie wiem, kurde, serio. Takie ciężkie to jest.
Dobra. Brednie. Kanał nazwiemy Brednie. Będziemy bredzić.
Brednie?
No.
No to już lepsze, tak szczerze. To nie jest nawet takie złe. O czekaj, driftery mnie gonią. Już!
Bo co, i tak będziemy bredzić na tym kanale, nie?
Po prostu tak brednie?
No.
Tak o?
Brednie. No.
Mi się wydaje, że to może być dobre.
To zostawiamy tak, brednie?
No.
No dobra. No to już wymyśliliśmy.
Dobra, i teraz musimy się zastanowić, od jakiego youtubera kupować content z zagranicy, jak każdy polski youtuber.
No właśnie, no właśnie. Dzisiaj w ogóle widziałem na TikToku.
Co powiesz? Cold Ones, Misfit Minds?
Kojarzysz Dexy? On Minecrafta nagrywał?
Nie, nie.
Ogólnie masz tą grupkę takich youtuberów, co się tak dorobili na Minecrafcie. On ma ile? 18 lat, nie?
No.
I taką betę ma z Minecrafta. Znaczy, no z kontentu Minecraftowego, nie?
No.
No wiadomo, ja jak zawsze oglądałem go już wcześniej, tam kilka lat temu jak Brawl Starsa nagrywał, jeszcze nie był tak sławny, ale potem on się tak wybił.
No.
Wiesz, jak na Minecrafcie jest się łatwo wybić w Polsce?
Czemu?
No robiąc content typu przetrwałem tam ileś dni na hardcore, albo
Ale pamiętam, na zagranicy. No to z zagranicy skopiowane, nie?
no dosłownie oni wszystko kopiują i oni się tak dorabiają na tym. O właśnie, to też ci powiem, ten Sagi, kolega tego Dexiego, nie?
No.
No to on se Lambo kupił za tego Minecrafta.
O, fajnie.
Dosłownie se kupił Lambo.
No, a mój kuzyn. <laughs>
<laughs> No właśnie, mamy już jedną dobrą koneksję.
No. Jakby to coś <laughs> zmieniało.
Konop, wypromujesz nas?
Ej, nie likuj. Bo to.
A,
Ale w sumie pomyśl, oglądasz jakiś taki. Ktoś by serio oglądał ten filmik, nie?
no.
I coś takiego, coś po prostu jak takie dwa debile. No, mój kuzyn tylko no. No.
<laughs>
<laughs> Weź przez.
To pokaż, ten ktoś napisze, to na pewno twój kuzyn to Konopski. I podrzucisz ten film, co mi pokazałeś kilka lat temu, jak ci nie wierzyłem.
A pamiętam. A wiesz, kto, zgadnij, kto prosił o ten filmik, moja siostra, nie?
Twoja siostra, no wiem, wiem, że nie ty.
No.
I byś tak pokazał i tak, dobra, hejtery, walcie się na ryj, wrzucam wam teraz <laughs> film.
Fajne nawiązanie.
No.
I dobra, grałem w Fortnite'a? Teraz będzie drugi sezon jakby odcinka.
No dobra, to skończ ten odcinek.
Dobra.
Siema.
<laughs> Elo.